Cześć! Ponieważ od dłuższego czasu chodzą za mną złocenia, dzisiaj będzie buteleczka właśnie w złocie. Zapraszam na film. Przed przystąpieniem do pracy buteleczkę odtłuściłam alkoholem izopropylowym, a w tej chwili będę malowała ją preparatem, który nazywa się Efekt szronu i ja go mam w kolorze złotym. To jest klej do złoceń, nakładam go w górnej i dolnej części butelki w taki sposób, aby krawędź złocenia była mocno nieregularna. To jest folia do złoceń w płatkach. Nakładam ją na buteleczkę w momencie, kiedy klej już wyschnie, czyli stanie się przeźroczysty. Złocenia zabezpieczam lakierem na bazie rozpuszczalnika. Aby butelka zyskała cieplejszy odcień, przecieram całą patyną i od razu nadmiar preparatu usuwam ręcznikiem papierowym. W kilku miejscach nakładam nieco więcej patyny, co delikatnie postarzy butelkę. Grafika pochodzi z kolekcji Inspirello. Zakupiłam ją w wersji elektronicznej. Ona w oryginale występuje w formacie A4, natomiast dla mnie różyczki były za duże, dlatego przeskalowałam ją sobie do A5 i takiej wielkości wydrukowałam na zwykłej kartce ksero, na drukarce laserowej.
Papier klasyczny przed przyklejeniem należy zwilżyć wodą, a dalej postępujemy jak zwykle, czyli butelkę posmarowałam klejem do decoupage, następnie układam na niej fragment papieru z różyczką, a później kolejny raz smaruję od góry klejem. Kiedy klej wyschnie, zabezpieczam grafikę lakierem. To są wyciski wykonane z akrylu budowlanego i przecieram je w tej chwili złotą pastą woskową. Link do filmu o tym, jak wykonać takie wyciski, zostawiam w opisie. Wyciski przyklejam do buteleczki klejem magicznym. Grafikę postarzam delikatnie, używając brązowej pasty antycznej. Do nakrętki przyklejam odlew z żywicy epoksydowej z zatopionymi w niej kwiatuszkami, a kiedy klej już porządnie złapie, dookoła tego odlewu przyklejam sznureczek dekoracyjny, który jest wyciskiem z foremki silikonowej wykonanym z akrylu budowlanego w kolorze brązowym. Gotowa buteleczka prezentuje się tak. Listę użytych produktów zostawiam w opisie. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.